Nazywamy ją zabawka, dlatego że jak ona przyszła, to mamy takiego bardzo dobrego operatora, który uwielbia katy. No i chciał pierwszy wsiąść, a ja jako brygadzista mówię, dajcie dziecku zabawkę. I tak zostało do dzisiaj.
Mam przyjemność Państwa dzisiaj gościć w bazie Portu Północnego na Starym Placu Węglowym.
Zakład zajmuje się przeładunkiem węgla i rudy żelaza. Posiadamy dwa pirsy przeładunkowe. Możemy przyjmować statki największe, jakie mogą wpłynąć na Morze Bałtyckie.
Dobra, wyciągam na ląd.
Dodatkowo mamy możliwość załadowania czterystu ciężarówek dziennie i mamy również załadownię wagonów, która, która jest w stanie załadować osiem składów pociągu. Doba przestoju statku jest tak zwanym demurrage'em i ona jest karą w wysokości nawet do trzydziestu tysięcy dolarów.
W tym roku dostarczyliśmy już trzecią maszynę Caterpillar model D dziewięć, specjalnie przygotowaną pod zamówienie klienta.
Jest to spycharka z silnikiem o mocy trzysta trzydzieści siedem kilowatów.
Według mnie, starego operatora, komfort to jest swoją drogą moc. Dopchanie tego urobku przykładowo do maszyny, to to widać. To widać od razu efekt tej maszyny. Jak ona przyjeżdża i, i dojeżdża przykładowo do skarpy, to od razu widać, ile się sypie na dół. I to jest właśnie wydajność pługa. Ma się kulać, węgiel ma się kulać przed pługiem.
Prezentowany egzemplarz wyposażony jest w lemiesz do aplikacji węglowej o pojemności trzydziestu sześciu metrów sześciennych.
Przy napełnieniu lemiesza świetny jest układ samopoziomowania pługa pod względem ustawienia spycharki, który bardzo ułatwia pracę i zwiększa wydajność po prostu.
Masa eksploatacyjna maszyny wynosi około pięćdziesiąt ton.
System kamer trzysta sześćdziesiąt stopni, wyważenie tej maszyny poprzez zrywak tylny, na pewno moc, bardzo wygodny fotel. Są przypadki, że musisz wjechać w nocy na hałdę o wysokości trzydziestu metrów i czujesz się w niej bezpiecznie. Ta praca jest bardzo ciężka, ale dzięki temu sprzętowi nie odczuwamy tych niewygód, co tutaj są.
Maszyny pracują bardzo dużo godzin i bardzo często wypadają nam tutaj przeglądy, które robimy na miejscu, dlatego serwis jest dostępny cały czas dla klienta.
Nie możemy sobie pozwolić na przestoje.
Jesteśmy tutaj po to jako serwis, żeby maszyny były sprawne i eksploatowane cały czas, w ciągłym ruchu.
Jesteśmy pewni tego, co dostarczamy. Klient śpi spokojnie, ponieważ ma pełne wsparcie od naszej firmy.
Dzięki maszynom Cat dajemy radę to wszystko pociągnąć. To wszystko po prostu działa jak taki mechanizm, taki, który się zazębia.
To było wielkie wydarzenie dla mnie. Po prostu cały rok na nią czekałem.
Nie wyobrażam sobie wracać teraz do starych maszyn, nie? No bo to, to przecież to jest niebo a ziemia.
To jest prestiż na czymś takim pracować, bo to jest tej generacji pierwsza w tej części Europy i ci, co się znają, to tylko zazdroszczą.